Siema, z tej strony hodowca królików. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam moje młode barany. Młode barany mają w dzisiejszym dniu 18 dni. Robię filmik z powodu tego o tych baranach, bo miał być o tej samicy tutaj. Tylko że na dzień dzisiejszy się samica mi nie wykociła i zobaczymy, może to będzie na niedzielny filmik. Do niedzieli się wykoci. Więc zobaczmy młode. Młode ładnie mają ukończone 18 dni. Widać, że są duże i jest ich 4, więc nie jest to za dużo, ale przynajmniej takie ładne są. Tutaj biegają, muszę im dzisiaj klatkę czyścić. Samica jest, tylko ją przesadziłem do innej klatki, bo mi tutaj przeszkadzała. Młode ładnie się rozwijają, są żywe. Najbardziej ten mi się podoba, jest tutaj chyba najmniejszym, no i za to mi się najbardziej podoba. Zauważyłem, że młode już biegają, są strasznie jeszcze małe, ale z tego powodu, że samica je wyciągnęła z gniazda i przeniosła je w inne miejsce i młode prawie tak jakby były bez gniazda. Siedziały cały czas i szybko wyszły. Spróbuję jeść coś, ale jeszcze są małe. Mam nadzieję, że coś z nich będzie. Młode jeszcze piją mleko od matki. Jeden jeszcze tam dobrze oczu nie otworzył, jednak dobrze oczy nie ma otwarte, ten tu o chyba. Takie pulchne są. Albo i otworzył, nie, nie otworzył. Przymyka ten tutaj tak samo. Ładne, młode. Niedługo im uszy zaczną opadać, więc będzie super. A teraz robię krótkie cięcie i jak wyczyszczę im klatkę, pokażę je już ze samicą. Samica z młodymi już jest. Tu mam oto samicę.
Tutaj są młode, trzy. Tutaj trzeci wykukuje. No. Więc to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Pozostawcie po sobie jakiś ślad. A ja się z wami będę żegnał. Do zobaczenia.